Brak motywacji, prokrastynacja, ogólna niechęć do działania. Czy znane są Ci te zjawiska? Doświadcza ich większość z nas, a za przyczynę ich powstawania często oskarżamy wyłącznie samych siebie. Szukamy w sobie różnego rodzaju dysfunkcji i blokad. Ileż to razy usłyszałem, odkładam, bo jestem leniwy, bo najzwyczajniej w świecie nie chce mi się. Jak już wielokrotnie się przekonałem, przyczyną takiego podejścia jest często nieświadome ignorowanie pewnej ogromnej siły oddziaływania, której podlegamy wszyscy, bez wyjątku. Tą siłą jest nasze otoczenie, środowisko, w jakim przebywamy. Ludzie, którzy nas otaczają każdego dnia, zarówno w pracy, jak i w życiu prywatnym. To niezwykle skuteczna materia, która bezwzględnie decyduje o tym, ile osiągniesz w swoim życiu. Nic nie wywiera na nas większego wpływu niż inni ludzie. Fakt ten potwierdzają publikowane co jakiś czas badania naukowe nad ludzkim mózgiem. W tym odcinku poruszam temat wpływu otoczenia na nasze życie. W jaki sposób je właściwie zweryfikować? Czym się kierować przy budowaniu wspierającego środowiska? Skąd wziąć odwagę do dokonywania koniecznych zmian i kim się otaczać, aby odzyskać motywację i energię do działania? Będę też chciał zainspirować Cię swoją osobistą historią. Słuchasz podcastu Strefa Życiowej Mocy, z którego dowiesz się, jak skutecznie budować motywację, odwagę do zmian i poczucie równowagi w życiu. Zapraszam, Grzegorz Iwańczyk. Ten odcinek pozwolę sobie zacząć od przytoczenia słów Lwa Tołstoja, który stwierdził, że nie ma takich warunków, do których człowiek by nie przywykł, zwłaszcza gdy widzi, że całe jego otoczenie tak samo żyje. Prawdziwość tego stwierdzenia potwierdza prawdziwa historia, którą za chwilę przytoczę, dotycząca mojej współpracy w ramach procesu coachingu z pewnym młodym człowiekiem. Miała miejsce kilka lat temu. Wojtek, przyjmijmy, że tak się nazywał, miał 21 lat, kiedy napisał do mnie maila z prośbą o spotkanie. Umówiliśmy się w jednym z centrów handlowych w Warszawie w sobotnie popołudnie. Zamówiliśmy kawę i usiedliśmy przy stoliku. Wojtek miał nieco ponad 1,80 m i był dobrze zbudowany. Wyglądał na schludnego i zadbanego młodego faceta. Zanim zaczęliśmy rozmawiać, zdążyłem zauważyć, że jest też osobą bardzo skrytą. Sprawiał wrażenie lekko wycofanego i niepewnego. Mógłbym nawet powiedzieć, że widać było jego wstydliwość. Miał jednak odwagę napisać do mnie i przyszedł na spotkanie, co wskazywało na to, że rzeczywiście musi mieć ważną potrzebę do przepracowania. Po krótkim wstępie poprosiłem go, żeby przeszedł do opowiedzenia mi o tym, co w jego życiu mu nie odpowiada i nad czym chciałby popracować. Wyjął więc kartkę, na której miał wypisanych ponad 20 różnego rodzaju zagadnień. Zaczął mi je odczytywać jedno po drugim.
Chciał zyskać m.in. więcej pewności w nowym towarzystwie, nawiązywać lepsze relacje z osobami, które spotyka na co dzień, mieć więcej odwagi wobec dziewczyn, które mu się podobają, lepiej radzić sobie w sytuacjach trudnych. Wszystko to, co mi wyartykułował, wiązało się bezpośrednio z jego poczuciem własnej wartości, które było wyraźnie bardzo niskie, a którego samodzielnie nie był już w stanie wzmacniać. Muszę przyznać, że Wojtek wywarł na mnie ogromne, pozytywne wrażenie. Chociażby przez to, że bardzo dobrze przygotował się do spotkania oraz tym, z jakim zaangażowaniem i przejęciem opowiadał mi o rzeczach, które koniecznie chce w swoim życiu zmienić. Po nieco ponad godzinnej rozmowie uznałem, że rzeczywiście determinacja Wojtka jest na tyle duża, że możemy podjąć współpracę. Na pierwszych dwóch spotkaniach rozwinęliśmy wątki, z którymi przyszedł na sesję wstępną. W rozmowie z nim staram się upewnić, że elementy, o których opowiadał mi na sesji wstępnej, czytając z kartki, są rzeczywiście czymś, co jest bardzo ważne dla niego. Że nie jest to tylko zwykły dyskomfort, ale jednocześnie coś, co bardzo mocno mu w życiu przeszkadza. Nie pozostawił mi żadnych złudzeń, że wstyd, wycofanie, brak reakcji, kiedy ktoś go wyśmiewa, brak wiary w swoją atrakcyjność to elementy stanowiące o jego codzienności. W związku z tym na kolejnych sesjach rozmawialiśmy o możliwych rozwiązaniach, o krokach, które może podjąć, żeby powoli, ale sukcesywnie odmieniać swoją sytuację. Szukaliśmy źródła przekonań, nad którymi miał popracować i ewidentnego źródła blokad, które nie pozwalały mu ruszyć z miejsca, pomimo świadomości, którą posiadał już od bardzo długa. Mówiliśmy o tym, że negatywne myśli na własny temat sam może zatrzymywać i może formułować pozytywne stwierdzenia oparte na faktach, a więc m.in. to, że jest atrakcyjnym, inteligentnym człowiekiem, który zasługuje na szczęście, bycia kimś, kto zasługuje również na szacunek i poważne traktowanie. Po każdej odbytej sesji jego zadaniem było, aby wskazane mu ćwiczenia praktykować w codziennym, normalnym życiu. I tak mijały nam kolejne 3 sesje. Aż do momentu, w którym dostrzegłem, że nie czyni żadnych postępów i niczego nie wdraża. Pomimo szczerych obietnic i mocnych deklaracji nic się nie działo. Nadal nie zauważyłem jakiejkolwiek zmiany. Okazało się w toku rozmowy, że nie wcielał w życie wypracowanych wspólnie rozwiązań. Co takiego się wydarzyło? Co sprawiało, że ten młody człowiek, który ma mnóstwo energii, który odczuwa pilną potrzebę zmiany, doskonale wie, co ma robić, w dodatku zwizualizował sobie korzyści wynikające z dokonanej zmiany, nie ruszył z miejsca? Za moment do tego nawiążę. Podczas kolejnej sesji powiedziałem mu, że nasza dalsza praca nie będzie możliwa, ponieważ permanentnie po naszych spotkaniach nie przechodzi do działania, a nie na to się umawialiśmy.
Zawsze uprzedzam osoby, z którymi pracuję podczas pierwszego spotkania, że ciężar pracy pomiędzy sesjami będzie spoczywał wyłącznie na ich barkach. I wielokrotnie przypominam też o tym w trakcie trwania procesu. Wiedział więc to doskonale. Zaakceptował ten warunek i deklarował, że w końcu zacznie. Jednak nadal nic się po jego stronie nie wydarzyło. W trakcie ostatniej wspólnej sesji określiliśmy główną przyczynę tego stanu rzeczy. Chłopak ze łzami w oczach opowiedział mi o swojej sytuacji w domu rodzinnym. Wciąż mieszkał z rodzicami i był na ich utrzymaniu. Natomiast czynnikiem, który tak skutecznie powstrzymywał go przed czynieniem jakichkolwiek postępów, było to, że obawiał się reakcji ojca na jakąkolwiek dokonaną przez niego zmianę. Jego ojciec był dość opresyjną i wymagającą osobą. Jak się okazało, nie tolerował niczego, co chłopak chciał zmienić we własnym życiu. Jedynym argumentem przeciw był zawsze ten sam argument, czyli siła. Wojtek nie odnalazł w sobie wystarczającej determinacji ani odwagi, żeby się temu przeciwstawić i śmiało ruszyć po swoje. Stał więc w miejscu, pełen obaw, że może zostać wyrzucony z domu, gdy tylko sprzeciwi się ojcu. Jak się okazało podczas naszej dalszej rozmowy, nie był też gotów na to, aby zostawić rodzinny dom i przeprowadzić się do Warszawy. To by wiele zmieniło w jego sytuacji i mógłby zacząć stanowić o samym sobie, utrzymywać się samemu, a ponad wszystko mieć możliwość podejmowania autonomicznych decyzji. Z jednej strony było mu wygodnie niczego nie zmieniać, ponieważ dzięki temu nie musiał iść do pracy i szukać mieszkania. Z drugiej jednak tkwił w miejscu, w którym nie mógł samodzielnie decydować o własnym losie. Środowisko, w którym przebywał, nie pozwalało mu robić nawet najmniejszych postępów na drodze do tego, o czym przecież marzył. Dodatkowo, doświadczając poniżania, stale pogarszał swoją sytuację w zakresie budowania własnej wartości. Pod koniec naszego spotkania powiedziałem mu, że jestem i będę cały czas gotów na kontynuowanie naszej współpracy. Ale najpierw to on musi być na to gotów, aby zacząć wdrażać to, co ustalimy w trakcie spotkań. To natomiast stanie się możliwe dopiero wówczas, gdy zadba o zmianę swojego otoczenia z tego opresyjnego na wspierające. Ta historia to tylko jeden z wielu przykładów dotyczących toksycznego środowiska, z jakim miałem do czynienia podczas pracy coachingowej. Pokazuje ona wyraźnie, że środowisko, w jakim przebywamy, ma ogromne, a często wręcz decydujące znaczenie. Chcę Ci przez to powiedzieć, drogi słuchaczu, że istnieje duże prawdopodobieństwo, iż nie osiągniesz w swoim rozwoju i życiu więcej niż to, na co pozwoli Ci Twoje otoczenie.
Świetną metaforą opisującą to zjawisko jest to, kiedy przyglądamy się krabom. Kiedy z pojemnika wypełnionego dziesiątkami krabów jeden chce się wydostać, pozostałe go zatrzymują. Tak po prostu. Tak samo działają niektórzy ludzie. Bez żadnej konkretnej, wyraźnej przyczyny ściągają nas w dół. Może się więc okazać, że gdy nieco uważniej rozejrzysz się dookoła siebie, to będziesz musiał dokonać pewnego konkretnego wyboru. Zostaję tu, gdzie jestem, czy też najwyższa pora na zmianę i weryfikację mojego otoczenia? Osobiście również musiałem dokonać takiego wyboru i w 2003 roku postanowiłem opuścić rodzinny dom. Choć brakowało mi wówczas wiedzy na temat wpływu otoczenia na mój potencjał, to jednak czułem intuicyjnie, że zmiana ta jest po prostu konieczna. Dziś wiem, że była to jedna z najlepszych decyzji w moim życiu. Wojtkowi natomiast ciężko było zrezygnować z wygodnego życia, mimo że nie mógł czuć się w nim swobodnie. Wygodne było dla niego to, że ojciec dawał mu pieniądze na paliwo, kupił mu i utrzymywał samochód, zapewniał schronienie i wyżywienie. O to wszystko nie musiał się troszczyć sam. Jednak oszukiwał się, że sama wiedza na temat tego, co dzieje się w jego życiu, tego, co jest przyczyną jego wycofania i poczucia wstydu, załatwi sprawę. Przekonał się jednak z czasem, że nasza wewnętrzna zmiana jest niewystarczająca, jeżeli z jakichś konkretnych powodów nie może się ona zmaterializować w świecie zewnętrznym. W swojej praktyce spotkałem się wielokrotnie z sytuacją, w której ktoś nie miał odwagi na podjęcie radykalnych kroków, które ewidentnie dałyby możliwość zrobienia postępów. Na szczęście w wyniku pracy nad sobą u wielu osób dochodziło w końcu do przełamania lęku i powstawała decyzja o radykalnej zmianie otoczenia. Często okazywało się, że ruch ten był wystarczający do usamodzielnienia się danej osoby w kwestii radzenia sobie z pozostałymi wyzwaniami. Nagle wiele spraw stało się możliwych do zrealizowania lub najzwyczajniej przestawało być jakimkolwiek problemem. Na przykład stres, wieczny brak pieniędzy, brak czasu, brak energii. Postanowiłem poruszyć ten temat w jednym z pierwszych odcinków Strefy Życiowej Mocy, ponieważ uważam, że jeżeli interesuje Cię zmiana w Twoim życiu w obszarze zdrowia, przychodów, relacji, czasu dla siebie, to musisz mieć pewność, że otoczenie, w jakim się znajdujesz, da Ci możliwość działania, doda Ci energii, będzie Cię wspierało, umożliwi Ci korzystanie w pełni z dostępnych dla Ciebie zasobów, zarówno tych wewnętrznych, jak i tych, które pozyskujemy od innych ludzi. Słyszałeś już o tym, że jesteś wypadkową 5 najbliższych osób z Twojego otoczenia? Nie mam pojęcia, kto i kiedy to wyliczył i czy przypadkiem nie wystarczą na przykład 3 osoby lub czy nie jest potrzebnych 10. Ale jedno wiem na pewno. Osiągniesz tyle, na ile pozwoli Ci Twoje najbliższe otoczenie. Przez całe swoje życie zawodowe spotykałem ludzi, którzy byli już tego świadomi, jak i tych, którzy dowiadywali się o tym dopiero po raz pierwszy.
Ci drudzy w wyniku braku świadomości nic w zakresie budowania wspierającego ich środowiska nie robili. Ale ci pierwsi, mimo posiadania tej wiedzy i świadomości wpływu otoczenia, również bardzo często pozostawali bierni. Zatem, jak widać, sama wiedza jeszcze niczego nie determinuje. Co zatem jest potrzebne? Uważam, że poza świadomością głęboka i szczera decyzja o chęci dokonania zmiany. W zasadzie, jeżeli mówimy o najbliższym otoczeniu, to masz wyłącznie trzy możliwości. Pierwsza to niczego nie zmieniać i dopasować się do reszty. Osobiście nie polecam. Kolejna to możesz opuścić to środowisko i wybrać nowe, wspierające, inspirujące, takie, jakiego potrzebujesz. I trzecia opcja, możesz poprzez swój rozwój, postawę oraz przykład wpływać na tych, którzy cię otaczają, którzy są dla ciebie ważni i pomagać im w ten sposób również wzrastać. I tu jedna bardzo subtelna uwaga. Mówię o wpływaniu poprzez dawanie przykładu, a nie wpływanie poprzez nacisk. A to diametralna różnica. Jak z tym było u mnie? Ano właśnie, przez wiele lat nie miałem świadomości, w jakiego rodzaju środowisku obracam się i jak bardzo blokujący ma ono na mnie wpływ. Tak, to były długie lata, kiedy najzwyczajniej w świecie nie miałem pojęcia o tym. Żyłem więc w przekonaniu, że wszystko jest okej, a jak nie jest okej, to znaczy, że być może ja robię coś nie tak. Moje otoczenie bardzo szybko zauważało, że zaczynam myśleć i robić coś inaczej, więc szybko dawało mi o tym znać. Szczególnie mocnego wpływu doświadczałem w środowisku zawodowym, tym korporacyjnym. Samodzielne myślenie i inspirowanie lub nawet rozwijanie swoich kompetencji było czymś, co bezwzględnie musiało zostać napiętnowane. Zgodnie z podejściem myślisz inaczej, to myślisz źle. Dziś, kiedy z perspektywy kilku lat patrzę na to doświadczenie, nie umiem tego pojąć, jak to możliwe, że tak długo poddawałem się temu destrukcyjnemu wpływowi środowiska. Dosłownie mam wrażenie, jakby to była historia, która nie dotyczy mojej osoby. A jednak, moją intencją jest to, abyś w pierwszej kolejności zatrzymał się na chwilę i zastanowił nad tym, jacy ludzie otaczają cię każdego dnia. Z kim spędzasz najwięcej czasu i z czyim zdaniem liczysz się najbardziej. Bardzo często mamy świadomość, że pewne osoby z naszego otoczenia kompletnie nie mają o czymś pojęcia. Często kierują się wyłącznie własnym lękiem i ograniczeniami, blokującymi ich samych przekonaniami, a mimo to pozwalamy im, by decydowali o kształcie naszego życia. Czy to nie jest przypadkiem szalone podejście? Łatwo to mówić, ale jak to zmienić? I czy taka zmiana w ogóle jest możliwa? No cóż, jeżeli chodzi o możliwości, to podobnie jedyną rzeczą, której nie da się zrobić, to trzasnąć obrotowymi drzwiami. Tu tylko dodam, że wyłączając oczywiście zdolności Chucka Norrisa. Jednak zanim cokolwiek postanowisz, zwróć uwagę proszę na inny element.
Jestem ogromnym zwolennikiem tego, by zanim zaczniemy się zastanawiać, czy coś jest możliwe, czy nie, zadać sobie najpierw pytanie, a właściwie po co mi to? Dlaczego to jest dla nas takie ważne? Dlaczego mam dokonać tej zmiany? Dlaczego w ogóle mam się zająć swoim otoczeniem i swoim środowiskiem? Zanim zmieniłem swoje środowisko zawodowe, wypisałem około 25 argumentów przemawiających za tą zmianą. I były tam naprawdę same grube rzeczy. Jak na przykład zadbanie o zdrowie, zarówno fizyczne, jak i psychiczne, możliwość kreowania wysokich dochodów, czy połączenie pracy zawodowej z pasją. Samo stworzenie takiej listy, które zajęło mi kilka dni, spowodowało umocnienie we mnie decyzji i podbudowanie wewnętrznej odwagi. Kiedy już wiesz, dlaczego, możesz przejść do kolejnego kroku. Zrób sobie listę osób z twojego najbliższego otoczenia i zastanów się nad ich strefą wpływu na ciebie. Zastanówmy się teraz nad kwestią wyboru nowego środowiska. Niełatwo jest odciąć się od wieloletnich znajomości, a czasem nawet od członków rodziny. A może to być konieczne. To trudne zadanie, ale jak już wiemy, nie ma innego wyjścia. Zaraz po tym kroku czeka cię kolejny, to znaczy zbudowanie sobie nowego otoczenia, składającego się z... no właśnie, z kogo? Kogo chciałbyś włączyć do kręgu ludzi mających na ciebie istotny wpływ? Proponuję, abyś do swojego grona włączył osobę lub osoby, które będą spełniały rolę twojego osobistego mentora. Czyli kogoś, kto ze względu na wiedzę, doświadczenia, osiągnięcia wie więcej niż ty. Oraz jedną osobę, z którą będziesz mógł cyklicznie się spotykać, na przykład raz w tygodniu, w celu omówienia bieżących działań i rozliczenia się z tego, co miało zostać dotąd wykonane. Taki partner produktywności. Dlaczego tak istotne jest, by mieć swojego mentora i partnera produktywności? Pozwól, że przybliżę Ci to zagadnienie w oparciu o własne doświadczenia. Czyż nie jest tak, że stale się do kogoś porównujemy? Dążymy do pewnego ideału w zakresie posiadanej wiedzy, umiejętności, sposobu bycia, ubierania się, prowadzenia biznesu. To nasza natura i ciężko to z siebie wyplenić. Zamiast walczyć z tym zjawiskiem, można wykorzystać wytwarzaną w ten sposób energię dla własnych korzyści. I tu z pomocą przychodzi właśnie osoba mentora. Jest to osoba, która może stanowić kluczowy element w procesie twojego rozwoju. Mentor dzieli się z tobą wiedzą, sposobem myślenia, ale przede wszystkim zdobytym przez lata doświadczeniem. Pomoże ci znaleźć właściwe rozwiązanie dla konkretnych wyzwań, a także udzieli ci odpowiednich porad. Przy wyborze mentora warto pamiętać, żeby był to ktoś, kto wcześniej osiągnął to, czego ty pragniesz obecnie. W dobie dzisiejszych możliwości warto pamiętać, że mentorem wcale nie musi być osoba, którą należy spotkać face to face. Wystarczająca może okazać się rozmowa telefoniczna lub spotkanie online.
Dużo ważniejsze jest, by osoba ta była dobrana odpowiednio do naszych aktualnych wyzwań. W moim przypadku potrzebowałem dwóch mentorów. Jednego, który pomógłby mi w zakresie produktywności i stawiania sobie wysoko poprzeczki, oraz drugiego, który byłby dla mnie wzorem w zakresie skutecznej komunikacji z ludźmi. Oba te obszary miały mi pomóc dokonać istotnych zmian, zarówno w biznesie, jak i życiu prywatnym. Spędzając w korporacji kilkanaście lat, nabyłem wielu nawyków i przyzwyczajeń, które po odejściu z tamtego środowiska nie sprawdzały się już w moim nowym otoczeniu. Zgodnie z zasadą, to co pomogło odnieść mi sukces kiedyś, wcale nie musi działać teraz. Otaczaj się więc osobami, które posiadają cechy, których ty chcesz się nauczyć. Warto zastanowić się, kogo moglibyśmy poznać, aby móc się od tych osób uczyć. Łatwiej będzie nam odnosić sukcesy, jeżeli będą nas otaczać ludzie, którzy też je odnoszą. Nie musisz przebywać wśród toksycznych ludzi. Nie jesteś też zobowiązany do trwania w patologicznej relacji. Możesz zbanować twojego hejtera, który cię prześladuje. Możesz, mówiąc inaczej, zdecydować, kto ma mieć na ciebie wpływ. Zadbaj o dobre otoczenie. To twój obowiązek. Możesz też podarować sobie prezent poprzez otaczanie się ludźmi, którzy stawiają na rozwój, na osiąganie ambitnych celów i pełni są wiary we własne możliwości. Dodatkowo wspierają innych, by ci też wzrastali. Gdy zaczniesz i ty odnosić sukcesy, twoje środowisko zacznie samoczynnie się oczyszczać z ludzi, którzy są ci nieżyczliwi. Wierz mi, że tak będzie. Świadomie otaczaj się ludźmi podnoszącymi cię na duchu. Ludźmi, którzy w ciebie wierzą. Zachęcają cię, byś podążał za swoimi marzeniami. Ludźmi, którzy razem z tobą cieszą się twoimi sukcesami. Ostatecznie znaczenie będzie miało przecież to, czy byłeś szczęśliwy, a nie, czy akceptowało cię otoczenie. W tym odcinku poruszyłem temat związany ze środowiskiem, na które składają się ludzie, panująca w nim atmosfera i, co bardzo istotne, energia. Zaprosiłem cię do tego, by kreować je w sposób świadomy i z odwagą zmieniać, gdy nie widzisz już innego, korzystniejszego rozwiązania. Dziękuję za wysłuchanie do końca. Jeżeli uznasz, że przekazana przeze mnie treść jest dla ciebie wartościowa, to możesz mi dać znać o tym poprzez ocenę, a także subskrypcję podcastu Strefa Życiowej Mocy. Do usłyszenia!